Witam Was serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w bardzo niezwykłym miejscu, a mianowicie w miejscu, które zaczyna tworzyć legendę i twierdzę Wrocław, czyli Festung Breslau. Jesteśmy na forcie numer 6, a gospodarzem tego jest Jacek. Witam Cię, Jacku, serdecznie.
Cześć Jacku, Jacek.
Dziękujemy Ci za zaproszenie. Jak powiedziałem, Jacek jest też zarazem prezesem fundacji.
Właściwie nie fundacji, tylko stowarzyszenia. To zasadnicza jest różnica.
Przepraszam.
Stowarzyszenie nasze to jest 100% wolontariat, praca społeczna i pasja przede wszystkim, ponieważ to pasja scaliła tutaj grupę ludzi, którzy dają swój czas, serce, nierzadko krople krwi, aby odnowić ten wspaniały, monumentalny pomnik historii, jakim jest Fort Piechoty 6 we Wrocławiu.
I pasja. Słuchajcie, lepiej nie można było tego powiedzieć. Jacku, prowadź nas do tych pasjonatów.
Zapraszam serdecznie.
Oczywiście w czasach, kiedy ten fort funkcjonował, nie szedłbym sobie tak spokojnie i wartownik nie trzymałby karabinu na ramieniu, ale jestem tutaj jako turysta. A tymczasem zbliżają się do nas najważniejsze postacie na forcie. Witamy Was serdecznie. Oczywiście oficer rękawiczek nie zdejmuje, witając się z innymi. Takie były też prawa.
Znajdujemy się na forcie piechoty nr 6 Polanowice. Obiekt ten ma bardzo ciekawą historię, składa się z wielu elementów. Mamy schron główny z tamtej strony, zestaw wałów ziemnych tworzących zasadnicze obiekty bojowe, schrony pogotowia dla najbliższych rezerw, wartownię, no i oczywiście naszą załogę. Cały ten obiekt powstawał w dwóch etapach. Między rokiem 1891 a 1910 był jednym z najnowocześniejszych dzieł warownych wschodniego frontu dawnych Niemiec. Fort składa się z kilku głównych elementów. Zasadniczym elementem bojowym jest betonowa pozycja strzelecka połączona z wartownią. Miejsce, które zajmowała straż wałowa, mająca dać pierwszy odpór przeciwnikowi.
Jak to wyglądało wtedy?
Już pokazujemy. Feind in sich! Alarm! Alarm!
I w tym momencie żołnierze wybiegają po usłyszeniu tej komendy i zajmują tą pozycję.
Zajmują miejsce na pozycji strzeleckiej, będą odpierać atak nieprzyjaciela.
To idziemy zobaczyć, jak to wygląda. I w ten sposób żołnierze zajmowali pozycję, a ty czemu się nie wychylasz, tylko oni?
Moje życie jest za cenę, żebym ja się wychylał stąd. Ja dowodzę obiektem i ja nie mogę polec w pierwszych minutach walki, dlatego ja powinienem...
Czyli pan kapitan chowa się za plecami swoich żołnierzy.
To jest normalne. Wojna tylko w książkach i w filmach wydaje się rzeczą rycerską. W rzeczywistości jest to rzecz bardziej dużo skomplikowana i wymagająca...
Słuchajcie, zamiast atakujących Rosjan mamy atakujące dwa małe pieski, ale obrońcy dzielnie stawali i nie dali się pokonać.
Tak, dokładnie tak. To wszystko miało wyglądać w ten sposób.
Natomiast oficerowie uzyskiwali informacje o tym, co dzieje się na przedpolu za pomocą stanowisk obserwacyjnych i systemu rur głosowych. Był to obiekt bardzo skomplikowany, niezmiernie drogi i szczyt techniki budowlanej ówczesnego czasu. Metr bieżący pozycji kosztował od 116 do 160 marek niemieckich. Wydaje się to niewielka kwota. W rzeczywistości trzeba pamiętać, że 10-markowa moneta obiegowa jest monetą złotą. W związku z tym koszt takiej pozycji w rzeczywistości był po prostu olbrzymi.
Ile wtedy kosztował bochenek chleba, żeby odzwierciedlić tą cenę?
To zależało od mniej więcej 20.
20, 50 fenigów?
Natomiast wykwalifikowany robotnik dniówki to 1,5 marki. Wykwalifikowany.
I to jest pokazanie, jak drogie te umocnienia były.
Tak, jak były bardzo drogie, jak bardzo Wrocław był istotnym i cennym miejscem dla planistów wojsk niemieckich.
Festung Breslau.
Prawdziwy Festung Breslau, nie improwizacja z końca II wojny światowej.
Ale to jest temat drugowojenny na późniejszy odcinek, zatem idziemy do kolejnego obiektu.
Do stanowiska obserwacyjnego.
Żołnierze zajęli pozycję, przeładowują broń na twoją komendę, otwierają ogień
Laden! Twoja!
do przeciwnika i co dalej? No przecież
Głównym elementem obserwacyjnym fortu jest jego oko. Odłamkoodporne stanowisko obserwacyjne, jedyny zachowany egzemplarz w kraju. Stąd wyniki obserwacji były komunikowane rurą głosową do schronu pogotowia lub do izby komendanta w schronie głównym. Stanowisko obserwacyjne zrobione było z kilku arkuszy blachy. Przestrzeń między arkuszami wypełniona była piaskiem. Możliwości obserwacyjne były dwie. Albo przez przezierniki, albo poprzez stopień obserwacją w zakresie 360 stopni. Przezierniki były dostosowane do typowej niemieckiej lornetki polowej. Dzięki temu można było uzyskiwać wiadomości o tym, co dokładnie dzieje się na przedpolu, nawet w czasie ostrzału.
z tego, co mi powiedzieliście wcześniej, głównymi siłami, jakie tutaj stacjonowały, to byli żołnierze Landsturmu, czyli czwarta kategoria, można powiedzieć.
Tak jest. Jak nie gorzej.
Jak nie gorzej. A w co oni byli wyposażeni? No w czymś musieli walczyć. Tutaj karabin,
No więc podstawowym uzbrojeniem był karabin tak zwany Kommissiongewehr 1888. Broń posiadająca liczne wady i nie ciesząca się uznaniem wojsk liniowych. Poza tym różnego rodzaju sorty mundurowe, na przykład litewka wzór 1903, czyli takie ubranie de facto robocze, pas główny, ładownice, cyfry na kołnierzu oznaczające przydział do danej brygady piechoty.
czyli mówimy o tych tutaj.
Tak jest, cyfra 22, 22 rezerwowa brygada piechoty. I czasem naszywane były na pagonach, a to było rzadko dosyć, naszywane na pagonach numery danego batalionu, ponieważ Landsturm nie posiadał już wyższego szczebla taktycznego ponad batalion z reguły. Sorty mundurowania bardzo różne, dlatego że z danej Z danego okręgu wojskowego, z danych magazynów najpierw uzbraja się i odziewa się wojsko liniowe, później oddziały rezerwowe, później Landwehra, Wojska Obrony Terytorialnej, pierwszego i drugiego rzutu, czyli tych mundurów schodzi coraz więcej. Na samym końcu odziewa się i uzbraja pospolite ruszenie. W rzeczy
I tutaj wejdę w głos oficerowi. Zatem świadczyć by to mogło z tego, że skoro te jednostki są już tego czwartego, piątego rzutu i tak dalej, że ten obiekt nie jest wcale aż tak ważny dla Wrocławia, skoro tak słabe siły go obstawiają, a wydaje się na niego mnóstwo pieniędzy. Jak jest w rzeczywistości?
to jest obiekt, właściwie jeden z kluczowych elementów systemu obronnego Wrocławia. Siła, czy właśnie zdolności taktyczne obsadzających go jednostek nie odgrywają wbrew pozorom wielkiej roli, ponieważ ich braki w wyszkoleniu, wyposażeniu są redukowane poprzez siłę fortyfikacji. Poza tym spójrzmy, na pozycji strzeleckiej żołnierze de facto nie są w takich okolicznościach jak w walce polowej. Oni doskonale wiedzą, jak wygląda teren. Nieprzyjaciel tego nie wie. Strzelają z przygotowanej do walki linii ogniowej. Więc mają lepsze możliwości prowadzenia ognia niż...
Mają się gdzie schować przed ostrzałem artyleryjskim.
Tak, dokładnie tak. Mają mnóstwo okazji do zadania bardzo konkretnych strat przeciwnikowi. Poza tym linie zasieków, zalewy wojskowe, przecinki i niszczenia celowe w infrastrukturze.
Wsparcie artylerii,
Wsparcie artylerii, no Wrocław w tym okresie to jest 200 do 210 luf armatnich.
czyli mamy potężną Festung Breslau.
Breslau, prawdziwą.
Pokazaliśmy, jak wygląda alarm dzięki nim. Opowiedziałeś nam, jak twierdza mogła walczyć, jakie straty mogła zadać. A może pokażesz nam, jak ci ludzie tutaj żyli.
Co zaraz zobaczymy w schronie głównym.
Powiedziałeś, walczymy, ostrzał się rozpoczął, żołnierze się chowają gdzie?
Do schronów przedpiersiowych. Schrony przedpiersiowe nie były dla całej obsady pozycji strzeleckiej, one są dla straży wałowej. Gdyby nieprzyjaciel rozpoczął ostrzał szrapnelami, w ten czas, w ramach nękającego ostrzału, żołnierze straży wałowej mogli ukryć się do schronów przedpiersiowych.
Czyli tak jak my tutaj i co? Zamykamy. No to zamykajmy to.
Zamykamy.
Jesteśmy bezpieczni.
Tak, od odłamków i szrapneli pocisków artyleryjskich.
I potem kończy się ostrzał, otwieramy drzwi. O, to może jedne, bo to się zacięły w czasie ostrzału. Wyskakujemy i walczymy znowu.
I walczymy dalej.
Cudowną jest ta rzecz, kamera i przemieszczanie się w czasie, bo zobaczcie, ja jestem w XXI wieku, a tutaj załoga właśnie wchodzi.
Podkute buty oficera, porządek, broń ustawiona na stojakach i żołnierze udają się do izby na odpoczynek. Zanim jednak pokażemy Wam izbę odpoczynku, izbę bojową, to najpierw Jacek, prezes stowarzyszenia, opowie o nim kilka słów.
Witajcie na Forcie Piechoty nr 6. Wrocławskie Stowarzyszenie Fortyfikacyjne opiekuje się tym obiektem od 9 lat, zamieniając śmietnisko w muzeum.
Jacku, przerwę Ci, bo te wszystkie rzeczy oczywiście są strasznie piękne, ale też są drogie. Mundury, to sprzątanie, wszystko Was kosztuje. Powiedz, jak można Wam pomóc? No przecież można Wam w jakiś sposób pomóc.
Jak najbardziej. Brakuje dwóch rzeczy. Pieniędzy i rąk do pracy. Jeśli chcecie, możecie poprzez stronę fortwrocław.pl wspomóc nas każdą skromną kwotą, ale najchętniej widzielibyśmy Was tutaj z nami wspólnie w pracy.
Trochę pokoszenia, trochę poruszania się sportu, ponieważ teraz sport to zdrowie. Słuchajcie, zapraszamy wszystkich Dolnoślązaków, a szczególnie Wrocławian, do odwiedzenia waszego pięknego fortu, żebyście mogli, oczywiście zobaczcie, docenić waszą pracę i wasz wysiłek, bo to jest wspaniała rzecz, jaką robicie, a czego dowodem jest właśnie ten króciutki materiał i nie ostatni, który dla was stąd edytujemy. Jesteśmy w schronie koszarowym w izbie mieszkalnej i tu tak
Tutaj działo się normalne, standardowe życie mieszkających tutaj żołnierzy. Żołnierze nie mieszkali tutaj tak jak w normalnych koszarach, przebywali tutaj tylko 3 dni, ale musieli mieć warunki do spania. Na tamten okres dosyć wygodne łóżka, na tych łóżkach były łóżka składane. Są to jedyne w Polsce repliki takich prysznic. Niestety oryginały się nie zachowały, ale życie tutaj niewiele odbiegało od tego, jakie żołnierze toczyli w normalnych swoich warunkach lokalowych, w mieszkaniach, w cywilu. Więc było tutaj dosyć przestronnie, ciepło, ogrzewane piecykiem, wentylacja mechaniczna, więc bardzo dobre warunki mieszkalne.
taki piecyk ogrzewał między innymi te pomieszczenia?
Bardzo podobna konstrukcja, to też jest oczywiście wszystko sprawne i tutaj musi być ogrzewanie.
Podobny. Czyli tutaj mogli sobie zagotować kawę, herbatę.
Tak, ale nie gotować posiłki. Posiłki były dowożone z centrum twierdzy. Tutaj tylko było podgrzewanie. Ewentualnie, natomiast nie było mowy o jako takim kucharzeniu. I to
Czyli jednak porządek niemiecki na każdym kroku. Oczywiście w forcie znajdowała się izba dowodzenia. Oficer tutaj miał właśnie łączność, o której mówiłeś, telefoniczną i
jak najbardziej. Oczywiście. System dzwonków alarmowych, system rur głosowych do obsługi, do komunikacji wewnątrz obiektu.
czyli te oznaczone B W1.
1 i W1. Stanowisko obserwacyjne numer 1 i schron pogotowia numer 1. I najważniejsze, stolik map.
Na tym stoliku były rozłożone trochę inne mapy, natomiast ta mapa świetnie nam obrazuje spory fragment twierdzy. Oprócz naszego fortu piechoty nr 6 jest cały pierścień obiektów dookoła Wrocławia, złożony z 19 schronów piechoty. 5 z nich zostało przebudowane do formy fortów piechoty. Oprócz tego jazy forteczne na Widawie umożliwiające spiętrzenie i oczywiście elementy o znaczeniu już bardziej strategicznym, znaczy linie kolejowe. Te linie kolejowe zbiegają się w centrum Wrocławia. To jest główny powód budowy twierdzy wrocławskiej.
Jeszcze jedno pytanie, bo teraz wydaje się, że dzisiaj mówimy łączność telefoniczna, dzwonkowa, ale na tamte czasy to było bardzo nowoczesne urządzenia.
Szczyt techniki, dlatego że łączność z dzwonkami alarmowymi i łączność telefoniczna była w powijakach. Dzwonki alarmowe były elektryczne, to nie były cięgła takie jak jeszcze w XIX-wiecznych fortyfikacjach twierdzy Toruń, twierdzy Poznań. To była rzecz bardzo nowoczesna, stosowana wtedy dopiero w twierdzach zachodnich.
Czyli jeszcze tak przedstawmy może naszym widzom pokrótce. Tutaj mamy izbę dowodzenia, szeregowy żołnierz strzelec przyjmuje meldunek, przekazuje go temu żołnierzowi na przykład.
Tak. Tak jest. I wyrusza ten żołnierz do schronu pogotowia przekazać meldunek, czy to do schronu pogotowia, czy to na pozycję strzelecką, że właśnie będzie się rozpoczynała walka.
Tak wyglądało dowodzenie w forcie numer 6.
Tak wyglądało dowodzenie tym obiektem.
Tak jak zaczęliśmy dzień, tak też go kończymy. Oficer prowadzi swoich żołnierzy na wartę, na służbę. Kolejny dzień w forcie numer 6 dobiega końca, ale dla nich to nie jest koniec ani przygody, ani historii. Słuchajcie, na tym w zasadzie skończyła się moja opowieść o forcie numer 6, bo jak widzicie, chciałem wam zdradzić tajemnicę tego obiektu, ale skończył mnie los tak jak każdego szpiega. Zostałem przyłapany i odprowadzony bez szacunku i bez żadnej litości, a zatem pozdrawiamy Was. TV Historia na Luzie. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej! <laughs> Bardzo fajne.